Witamy dzisiaj w Niewinnych Rozmowach w zupełnie innych okolicznościach niż zazwyczaj się spotykamy i proponujemy Wam nasze podcasty, bo dzisiaj jesteśmy na gościnnych występach razem z Kasią w studiu podcastowym w Mikołowie. Dziękujemy za zaproszenie Fundacji Gaszo i mamy dzisiaj cudownych gości, gościnie, dziewczyny, które biorą udział w projekcie realizowanym przez Fundację. My dziękujemy za zaproszenie, a jesteśmy tutaj po to, żeby porozmawiać, porozmawiać o kobiecości, o siostrzeństwie, o tej naszej energii, którą my z Kasią bardzo lubimy się dzielić.
Zdecydowanie tak i to, co przychodzi mi pierwsze na myśl, to słowo wytrych, o którym już powiedziałaś, siostrzeństwo. Jak to z tym słowem jest? Czy to jest tak, że my jako kobiety jesteśmy dla siebie siostrami? Czy się wspieramy? Czy rzeczywiście korzystamy z naszej mocy? No, czy może królowe e, pszczół?
Pszczół.
Tak, jak to, jak to z tym siostrzeństwem jest? I jesteśmy ciekawe, jak wy to siostrzeństwo właśnie odbieracie, jak rozumiecie, czym ono dla was jest.
Wiecie, o co chodzi? Czy po prostu siostrzeństwo to nie jest teraz taka moda trochę, nie? Czy to nie jest takie słowo, które jest modne i jest w trendach i dobrze jest o nim mówić, ale czy wy tego doświadczacie w takim swoim codziennym obcowaniu z koleżankami czy współpracowniczkami, z dziewczynami, z którymi macie do czynienia na co dzień? Agnieszko?
Cisza na planie.
Agnieszko.
<laughs>
Tak, tak, czuję się trochę wywołana do mikrofonu. No ja mam różnie z tym, z tym pojęciem siostrzeństwa, bo z jednej strony fajnie by było mieć takie ogromne poczucie i są momenty i takie kobiety, z którymi mam takie poczucie, nie? Że wpadam w jakąś grupę albo jest ta, ta, ta energia w jakimś działaniu. Natomiast są takie grupy, że no jest wręcz przeciwnie, że pojawia się ocena, że pojawia się porównywanie, że pojawia się um, bardzo dużo trudnych słów i emocji, których no, siostrzeństwem to ja bym nie nazwała, nie? Więc mam z nim różnie, w zależności od tego, gdzie, kim e, i, i co tak naprawdę.
Mhm. Jak teraz powiedziałaś o tym, że bywa różnie, jak myślisz, od czego to zależy?
Pierwsze, co mi przychodzi teraz na myśl, to to, czy kobieta, z którą się spotykam, jest w podobnym etapie życia jak ja.
Mhm.
Nie? Że opowiadając o czymś, o jakichś emocjach, dzieląc się czymś, że ta druga strona jest w stanie, jest w stanie przynajmniej sobie wyobrazić. Bo ja nie mówię, wiecie, mówić, tak, wiem jak to jest, byłam tam. Nie, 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 tego nie potrzeba. Tylko przynajmniej próbować sobie wyobrazić, nie? Bez oceny, bez jakiegoś wrzucania w szufladki, bez doradzania zbędnego, tylko takiego przyjęcia, nie? Więc gdzieś tak, tak z tym mam.
Mhm. Okej.
A wy, dziewczyny, doświadczacie siostrzeństwa czy właśnie rywalizacji?
Ja akurat doświadczam dużo siostrzeństwa. E, pracuję w środowisku kobiet. E, zawsze byłam w sk- bardziej w kierunku kobiet, e, i uwielbiam to środowisko, uwielbiam tą energię. Oczywiście, tak jak mówi Agnieszka, zdarzają się osoby, ale to zawsze są osoby, które są krytykujące, które są mm, na trochę niższym poziomie, nie chcę mówić jakimś intelektualnym, ogólnie są na innym etapie życia, tak jak Aga mówi, tak? Ale większość z tych osób, tych kobiet, które ja spotykam i to środowisko jest mega wspierające, mega takie, które lubi ze sobą przebywać w, właśnie i, i wspieramy się i zawodowo, i na różnych płaszczyznach, więc dla mnie jest to bardzo bliski temat i ja jestem jak najbardziej za tym, że jednak jeśli trafimy albo szukamy odpowiedniej grupy, to zawsze znajdziemy tą wspierającą, tą taką, która nas pociągnie w górę.
Mhm. Mnie się nasuwa takie pytanie, co nam daje ten poziom siostrzeństwa właśnie, co nam daje ta kobieca moc wzajemności, takiego bycia blisko, bycia, bycia przy sobie.
Co można z tego wziąć dla siebie po prostu.
Ja może jeszcze zacznę od tego, że jak tak was słucham, to dla mnie siostrzeństwo jest też swego rodzaju chyba bliskością i takim byciem, ja mam takie doświadczenie trochę inne niż Agnieszko ty, bo ja nie widzę tej różnicy wieku. Może być osoba starsza ode mnie. Faktycznie na początku zdarza się, że jest to jakaś bariera, może się, może to być jakaś bariera, a tak naprawdę osoby takie otwarte samym byciem często, no tak powiem, mogą otulić też takim, taką czułością czasami te sytuacje, z którymi się dzielimy z drugim człowiekiem. Więc dla mnie, ja tak doświadczam właśnie tego nie tylko siostrzeństwa w takim powiedzmy porównywalnym wieku koleżanek, ale też w tym innym. I teraz było pytanie o moc, tak? Jakbyś powtórzyła?
Co to siostrzeństwo nam daje tak
Tak, tak, tak.
Co nam daje?
naprawdę, poza tą bliskością w takim razie?
Ja myślę, że to jest ogromne przede wszystkim wsparcie, bo w, mam takie poczucie, że żyjemy dość w takim zindywidualizowanym świecie, gdzie te rodziny wielopokoleniowe już troszeczkę zanikają. Każdy pędzi, z, bo ma mnóstwo swoich obowiązków i czasami nawet taka zwykła rozmowa, bycie z drugim człowiekiem właśnie, takie, takie poczucie bliskości Daje, daje taki moment wytchnienia, może odpuszczenia pewnych rzeczy, złapania oddechu i mogę iść dalej.
Mhm.
Więc dla mnie to chyba to są takie bardzo mm, wartościowe rozmowy i spotkania. Dla mnie tak, tak doświadczam siostrzeństwa.
To jak wy jeszcze definiujecie siostrzeństwo? Bo koleżanka mówi o bliskości i o tych rozmowach, o tym wsparciu, a dla was, pozostałych dziewczyn, czym to siostrzeństwo jest?
Siostrzeństwo jest siłą, odwagą. Akurat jestem w takim momencie życia, ja, ja nie wierzę w przypadki. Znalazłam się tutaj w gronie tylu dziewczyn cudownych. Dostałam takie wsparcie, moc i siłę, żeby podjąć bardzo, bardzo ważne decyzje, takie egzystencjalne wręcz. Za co wam bardzo dziękuję. W momencie, kiedy z moją osobistą siostrą, bo mam jedną, jestem w kryzysie. Więc to jest taki, taki paradoks tego, tego, o czym tutaj mówimy.
Mhm.
No więc tyle. Właściwie to na, na, jak byłam młoda, to uciekłam z takich skupisk dziewczyńskich, siostrzanych pod tytułem Zakon, klasztor i bo dwa tygodnie tam byłam, i przedszkole, gdzie jest, są same dziewczyny, nie?
Wow.
I teraz mi się pozmieniało już.
Mhm.
Już jest okej. Już mogę, wydaje mi się, że jestem takim wampirem kobiecości i cyckam energię. Przepraszam za słowo brzydkie.
Super.
Bardzo przepraszam. To tyle ode mnie.
Ale to o to też chciałyśmy was zapytać i to trochę się łączy z tym, co pani powiedziała, co ty, Agnieszko, powiedziałaś, o tym pewnym etapie w naszym życiu. Nie zawsze tak jest, to też tutaj wybrzmiało, że to muszą być nasze równolatki, ale mi się wydaje, że to w nas jest pewna dojrzałość na pewnym etapie życia, że my jesteśmy na to gotowe. Nie wiem, czy się zgodzicie ze mną, że jak właśnie ma się lat dwadzieścia, to niekoniecznie raczej jest rywalizacja, chęć zaimponowania, większa konkurencja między nami, a w pewnym momencie, myślę o tej dojrzałości takiej psychicznej, bo ona też w różnym wieku do nas przychodzi, to my właśnie stajemy się spokojniejsze i my zaczynamy doceniać to, czego też możemy nauczyć się od innych kobiet.
Mhm. Zdecydowanie i jak słuchałam tego, co pani powiedziała, no po pierwsze wzruszające, także dziękujemy bardzo, a po drugie pomyślałam sobie, to niesamowite, że siostrzeństwo to niekoniecznie rodzina, nie? Taka ta, którą sobie wyobrażamy, taka, wiecie, no, więzy, więzy krwi, dokładnie, tylko to siostrzeństwo też może być na poziomie duchowym, na poziomie emocjonalnym, nie?
Z krwi.
I może się też czasami okazać, że jest jeszcze bliżej niż w tej rodzinie takiej, takiej tradycyjnej. Dodatkowo jeszcze przyszło mi do głowy, że jak słuchałam panią, że my możemy tą rodzinę tworzyć taką, jaką sobie sami wybieramy. Nawet jest chyba takie powiedzenie, nie?
Ale wymaga to gotowości
Tak,
To o tej dojrzałości.
do, przede wszystkim do podjęcia ostracyzmu w rodzinie.
tak, tak. Tak, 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 tak.
A bo to jest inny wątek zupełnie i też
Mhm.
Tak.
niełatwy, prawda?
Niełatwe. Mhm.
Niełatwy temat, że my jesteśmy w stanie dźwignąć tą sytuację psychicznie, być trochę w-, poza kręgiem pewnym, tak?
Tak jest i to jest właśnie ten moment i taki moment, kiedy dostałam nieprawdopodobne wsparcie.
Mhm.
No to to jest krzepiące i budujące, czyli dajemy sobie tą siłę, dziewczyny, dajemy sobie tą moc. Jak się na nią nastawić dobrze, żeby nie traktować innych kobiet właśnie jak rywalek?
Jak w konkurencji, dokładnie.
Dokładnie.
Ja myślę, że każda z nas jest wyjątkowa, inna od siebie i tak jak tu było wspomniane, te czasy licealne czy studiowanie to był taki wyścig szczurów, każda chciała być lepsza od drugiej, tak, najlepsza, a tak jak tu było też wspomniane, ta dojrzałość przychodzi z wiekiem i teraz chcę się być tą najlepszą wersją siebie, dla siebie i, i staram się właśnie celebrować każdy dzień, doceniać każdy dzień, smakować jedzenie, picie, widoki, zapachy, bo jest to bardzo ważne i, i tak naprawdę starać się wspierać inne kobiety, inne dziewczyny, dawać dużo od siebie, bo też dużo od innych koleżanek, przyjaciółek, kobiet dostaję.
Najlepsza. Super, to bardzo cenne, co, co mówisz. No właśnie, ale powiedziałyśmy o tych różnicach wieku i o tej dojrzałości. Też się zastanawiałyśmy nad tym, jadąc do was, bo wciąż jednak to też jest tylko taka wybrana grupa kobiet, która już jest świadoma. To jeszcze wciąż nie jest większość, prawda? Czego wymaga od nas ta sytuacja? Znaczy my musimy jednak być na jakiejś ścieżce rozwoju osobistego, interesować się tym właśnie, żeby móc doceniać, co się musi wydarzyć w naszym życiu, żebyśmy chciały tego czerpać siłę.
Ja myślę, że w pewnym momencie po prostu przychodzi taka potrzeba do nas. E, Ona może wynikać z różnych sytuacji życiowych, czyli potrzebuję wsparcia kobiet, bo gdzieś tam, nie wiem, może zawiedli nas mężczyźni. Potrzebuję wsparcia kobiet, ponieważ one mnie bardziej zrozumieją. E, Potrzebuję wsparcia, ponieważ może być tak, że te kobiety będą bardziej życzliwe i, i, i przeżyły podobnie jak ja. E, Ale wiecie, to, to o czym mówimy tutaj, że faktycznie ta chęć rozwoju i to powoduje, że te grono kobiet się wspiera, To jeżeli po prostu z naszej strony, z naszej strony kobiet, które gdzieś tam żyją w tej świadomości, po prostu trafiając na taką osobę, nie możemy schodzić do jej poziomu, tak? Musimy zachować swój poziom i zawsze jakby, yy, no ja mam takie, jak widzę niekiedy, no wiecie, komentarze są różne, zachowania, no nieszczęśliwa dziewczyna, tak? Jeszcze nie, nie jest dowartościowana, szuka sposobu na siebie, no i nie, nie zawsze jest to dobra droga, niekiedy błądzi, tak? Więc i jeszcze to nie jest jej czas, dokładnie.
Jeszcze to nie jest jej czas.
Przyjdzie jej czas, to ona wtedy znajdzie takie osoby, znajdzie takie środowisko, taki krąg yy, jakiegoś wsparcia, który będzie dla niej.
Mnie tak przychodzi do głowy takie powiedzenie, kiedy rzeczywiście mamy do czynienia z taką sytuacją, to o czym to jest? To nie jest o mnie. To jest o tej drugiej osobie, która tak komentuje, tak mówi, w taki sposób się wyraża. To jest, nawet kiedy mówi to rzekomo o drugim człowieku, to tak naprawdę deklaruje swoje, swoje opinie, swoje oceny i to są jej opinie, oceny, nie o kimś, znaczy nie o mnie, tylko o kimś, nie o tym kimś, kto to deklaruje, więc to bardzo ważna uwaga w związku z tym.
Tak, tak to właśnie wygląda i myślę, że taka świadomość, że kobieta, która jest pewna siebie, zna swoją wartość, ona nigdy nas nie skrytykuje. Ona zawsze nam powie: dobra robota, dobra droga, rób tak dalej. I wtedy jakby tylko skupiamy się na takich osobach. Patrzymy, kto nas podnosi do góry.
Czyli ta selekcja naszego otoczenia jest bardzo, bardzo ważna, bo no właśnie, ty powiedziałaś, że różne kobiety na swojej drodze spotykałaś. Chyba każda z nas może to powiedzieć, że mamy i miałyśmy w swoim otoczeniu kobiety, które są wspierające, ale też takie, które nie są gotowe i postrzegają drugą kobietę właśnie jako rywalkę, jako konkurentkę. To jest o tych królowach pszczół trochę, znaczy to jest akurat określenie na liderki, na szefowe, tak? Panie, które w młodszych koleżankach pracy widzą właśnie zagrożenie, nie pomagają, nie ciągną do góry, nie szkolą po to, żeby ta młodsza, ładniejsza nie zrzuciła ich z ich stanowiska, a nie widzą, że można fajne rzeczy robić razem, że się można cudownie uzupełnić, bo właśnie się boją, ale to, co mówicie, to jest ich brak, pewne braki, nie? To, o czym tutaj jeszcze powiedziałaś, to wymaga asertywności, żeby wyselekcjonować też to środowisko i być jakby gotowym na to, żeby z pewnych znajomości po prostu zrezygnować i z pewnych relacji.
No mnie jeszcze też przyszło do głowy to, że w takiej sytuacji, kiedy pojawia się chociażby takie odczucie, ta nasza intuicja daje się, nie, albo po prostu ona nam daje znaki, my czujemy, że coś jest nie dla nas, coś nie jest z poziomu emocjonalnego, z nami nie rezonuje. To może być taki fajny komunikator, czy ja jestem w dobrym środowisku, czy jestem w dobrej energii, czy ja jestem z kimś, kto mnie podnosi, z kimś, kto mnie ciągnie w górę, nie podcina mi skrzydeł, tylko właśnie ciągnie mnie do góry, nie? Także to tak, tak, dokładnie, buduje. Bardzo słuszna uwaga. <laughs> Buduje, tak.
Miałyście tak, że czułyście to? No bo to wymaga też dużej uważności, prawda? To, co o tym, o, o czym ty, Kasiu, mówisz, uważności na siebie.
Mhm.
Dlaczego ja się stresuję, idąc do pracy na przykład, nie? Skąd ten ścisk w żołądku się bierze? Czy to właśnie nie jest dlatego, że tam się nie czuję doceniona, spełniona, bo spotka mnie coś przykrego.
Mhm.
I chyba dla nas kobiet najbardziej przykre jest, kiedy nas to dotyka ze strony kobiet, bo zobaczcie, często tak jest, że za awansem dziewczyn stoją mężczyźni jednak, bo oni nie widzą w nas konkurencji.
Mhm.
To mężczyźni wyciągają często rękę do młodych, ambitnych. Nie mówię, że zawsze, ale faceci w ogóle, żeśmy o tym już kiedyś rozmawiały, że zresztą są na to badania, ja je przytaczałam w jednym z naszych podcastów, że, że generalnie to mężczyźni są uznawani za tych, którzy są bardziej zgrani niż my kobiety. Panie kiwacie głowami, czyli jednak gdzieś takie obserwacje są w waszych środowiskach, a tu niekoniecznie, tam z tyłu panią widzę, która kiwa głową.
Mhm. <laughs>
Mamy się czego uczyć od panów, jak myślicie?
Dla mnie fascynujące jest w panach, jeżeli tak powiem, już upraszczając, to, że oni są po prostu prości. I ja akurat jestem z wykształcenia...
Ale w tym dobrym słowa znaczeniu oczywiście, panowie,
Tak, tak.
Tak, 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 tak.
nie, nie, tu nigdy nie, nie chcę was obrazić.
Ja jestem z wykształcenia... Mam wykształcenie techniczne, więc obracam się już od jakiegoś czasu,
Wśród mężczyzn.
nie tylko, ale wśród kobiet, które powiedzmy są techniczne. I fajnie jest, jak naprawdę czasami my z naszą teraz intuicja jedną stroną, a drugo, druga rzecz to są wyobrażenia. I jak widzę, że mężczyźni po prostu jest tak, jak mówią, przynajmniej ja takich dużo mężczyzn znam, i nie idzie za tym wyobrażenie i jak słowa mi brakuje? Oczywiste oczywistości, tak, ale też projekcje, tak, właśnie szukam tego słowa, że nie idzie za tym x projekcji, więc to na pewno doceniam wśród takich bliskich kobiet szczerość i, i możliwość właśnie
Projekcja, projekcja. Mhm. Tak.
I mówienie wprost na przykład.
mówienia wprost, zgadza się, właśnie tak.
No, blisko mi jest do tego, co powiedziałaś. Ja bym jeszcze dołożyła takie trzy grosze związane z naszą emocjonalnością. Ja długo miałam tak, że wiecie, w organizacjach społecznych zazwyczaj najwięcej jest kobiet. No, statystycznie naj-, najwięcej jest kobiet. A ja miałam w swoim życiu tak, że najczęściej jednak współpracowałam z mężczyznami. Em, bo te procesy realizacji różnych rzeczy zawsze były krótsze, prostsze, szybsze, nie? Takie odważniejsze, mniej asekuracyjne. No, czasami gdzieś tam trzeba było podjąć ryzyko, czy jakiś projekt realizować i czekać na dofinansowanie, czy jednak się wstrzymać, nie? E, dzisiaj swoją emocjonalność, emocjonalność kobiet doceniam. Natomiast, e, widzę taką ogromną trudność, szczególnie, em, w relacjach, kiedy ta druga strona nie do końca rozumie asertywne komunikaty i nie do końca rozumie, że jeżeli zwracam uwagę na coś albo koryguję jakieś zachowanie, czynność, to to nie tyczy się tej osoby sensu stricte, tylko pewnego zachowania bądź pracy, która została wykonana no, niezgodnie z naszymi ustaleniami, nie? Że druga strona, e, często bierze to do siebie jako ocenę, nie, że ona jest beznadziejna, a tak naprawdę jest fantastyczną osobą i absolutnie praca, którą wykonała, nie jest beznadziejna, tylko jest do skorygowania po to, żeby w przyszłości już tego błędu na przykład nie popełniać, nie?
Do poprawy.
Więc ja myślę, że tutaj jest duża taka lekcja rozdzielania, e, i, i takich obaw, nie? Ale za tym idzie to, o czym mówiłyście dziewczyny, pewność siebie, nie? Wiedza, co wiem, czego nie wiem, otwartość na przyjmowanie informacji zwrotnej, nie? Często otwartość na przyjmowanie krytyki, nie? Szczególnie konstruktywnej, bo już nie mówię takiej, wiecie, i te wszystkie stereotypy, które od lat są w nas wbijane. Jak masz ileś lat, to powinnaś być jakaś. Zresztą w ogóle zawsze powinnaś być jakaś. Nie? No bo jak można być nijakim albo nie wiedzieć? Jak możesz nie wiedzieć? Masz wiedzieć, nie? Więc myślę, że tu jest jeszcze duża i długa droga do,
Do zmiany.
do przejścia, żeby, żeby coś zmienić.
Tak, żeby się pozbyć tych błędów poznawczych, o których przed chwilą powiedziałaś, na przykład błąd umniejszenia, czyli, e, chociażby kwestia masz być jakaś, nie?
Mhm.
Albo powinnaś być powinności, nie?
Tak. No i syndromu oszusta.
Powinnaś być jakaś.
Ile znam dziewczyn, które, zresztą ja też dużo się uczę, wiecznie jakieś kursy, szkolenia i pytanie, gdzie jest ta granica stop, nie?
Oczywiście. Mhm.
Też czytałam jakieś badania kiedyś, że facet jak czyta ogłoszenie o pracę, to startuje, nieważne czy spełnia. Kobieta to musi prawie wszystkie punkty spełniać, żeby w ogóle złożyć C V.
Tak.
Żeby zastanowić się, czy warto, czy dam radę.
Czy, tak, czy warto, nie? Tak.
I tak samo jest z trudnymi zadaniami w pracy. E, to też nieraz, e, podnoszę i rozmawiam z dziewczynami. Kiedy mężczyzna dostaje zadanie, e, w pracy, trudne zadanie, to Tak jak ty mówisz, on w to idzie w ciemno, on się nie zastanawia, a co będzie, jak mi nie wyjdzie. Jak mi nie wyjdzie, to mi nie wyjdzie. Kobieta dokładnie robi to samo, co w przypadku startowania na nowe stanowisko. Ona będzie analizowała, a co, bo pomyślą, że nie dałam rady, bo mnie właśnie ocenią, pomyślą, że mam za małe kompetencje, nie potrafię czegoś. My bardzo się boimy tej oceny i to też wynika trochę z tego, że, że zawsze chciałyśmy być idealne, perfekcyjne, bo perfekcjonizm to też jest coś, co nas gubi i też warto z tym gdzieś walczyć. To dziewczyny, no myślę, że jakaś taka puenta tego jest chyba pozytywna pomimo wszystko, bo jest lekcja do odrobienia, ale nasz przykład tutaj, że my jesteśmy w tak fajnym gronie i postanowiłyśmy dzisiejsze popołudnie spędzić razem i o tym w ogóle porozmawiać i tą naszą dyskusję wypuścić w świat, to znaczy, że to jest ważne i że my jesteśmy przykładem kobiet, które doświadczają dobrej energii ze strony innych kobiet, bo nasz podcast to też jest taki nasz siostrzany generalnie efekt.
Mhm. Z wyboru, zdecydowanie z wyboru.
Tak, ja jestem jedynaczką, więc ja sobie siostry zawsze wybierałam. <laughs> Więc ja jestem w tej komfortowej sytuacji.
Tak.
Ja zawsze mam siostrę z wyboru.
Ale też przyszło mi do głowy, albo i przyszło mi do głowy, gdybyście miały takimi krótkimi hasłami, dosłownie krótkimi hasłami powiedzieć. Tu się różne rzeczy, słuchajcie, dzieją, bo to jest podcast na żywo, my tu absolutnie niczego <laughs> nie, nie kombinujemy, dlatego słuchajcie, jeżeli są jakieś odgłosy, coś się dzieje, to życie, po prostu życie.
Na żywo. Dzisiaj jest live, tak.
Natomiast moje, moje drogie, gdybyśmy w takich krótkich sloganach, takich, nie wiem, hasłach miały podać receptę na siostrzeństwo, to co by to było? Powiedzcie.
To by była otwartość i na przyjęcie dobrej energii, którą dostrzegę, którą, obok której siedzę i to się dzieje na poziomie kwantowym.
Super.
No i Elu, powiedz mi, i, i co ja mam powiedzieć po tobie? Tak jakby jak już powiedziałaś poziom kwantowy, to już jest taki poziom zaawansowania i głębokości, że ja nie wiem, czy więcej coś jeszcze można powiedzieć. E, natomiast, e, jakbym miała powiedzieć jedno słowo, to słuchanie.
Hmm. Tak.
Zamknij buzię i słuchaj, nie?
Mhm.
Żeby usłyszeć.
To ja dodam odwaga i uważność, żeby patrzeć, słuchać tego, co się dzieje wokół, kogo spotykamy i żeby być na to otwartym, tak jak powiedziała Ela, bo każdego dnia może coś się fajnego zdarzyć i możemy to docenić i być za to wdzięcznym.
Super.
To ja powiem bez presji, mniej presji, wyluz- wyluzować po prostu.
Siła jest kobietą.
Zrozumienie i troska.
No i pięknie.
Pięknie. Mamy receptę.
Mamy receptę. Bardzo Wam dziękujemy za to nasze dzisiejsze spotkanie, za to, że mogłyśmy gościć u Was. Mam nadzieję, że się dobrze czułyście, bo my wyśmienicie. Nawet się, się stuknęłyśmy naszymi słuchawkami.
Siostry.
Mamy, chyba to się nagrało.
Ja jeszcze muszę, bo się uduszę, słuchajcie. Od piętnastu lat realizuję różne projekty. Fundacja działa od dwa osiemnaście i to jest pierwszy projekt. Pierwszy projekt dedykowany tylko i wyłącznie dla kobiet. I słuchajcie, jak go pisałam, a piszę teraz projekty nocami ze względu na malucha mojego, ja naprawdę nie wierzyłam, że dostaniemy na niego dofinansowanie, bo pierwszy raz nie pisałam pod żadne klucze, tylko pisałam z serca. I mnie to ogromnie wzrusza, kiedy się spotykamy, kiedy yy, wiecie, tak pozytywnie reagujecie na zaproszenie do różnych rzeczy i że tak piękne kobiety, mądre, specjalistki w ogóle w swoich dziedzinach i tak, wiecie, zajęte bardzo mocno, bo to trzeba podkreślić, nie?
Teraz się rozpoczęło.
Że, że wokół tego projektu robi się taka społeczność, przede wszystkim, słuchajcie, babska, nasza, nasza kobieca, nie? Że, że to, to naprawdę w tych wszystkich trudnych różnych rzeczach i sytuacjach daje taką naprawdę fajną, fajną energię i taką wiarę w to, że rzeczywiście coś się zmienia.
Tak jest. I to jest ta siła właśnie, o której mówicie, taka pozytywna siła, która nam też daje energię, bo to nas motywuje do tego naszego działania. To zawsze jest dla nas taki sygnał, że ta decyzja, którą podjęłyśmy w grudniu, to zaraz będzie rok, od lutego nasz podcast istnieje i coraz więcej osób go słucha. I jeżeli ktoś już do niego trafi, to mówi, że, że warto, że to są wartościowe rozmowy i my wiemy, że warto zaangażować ten nasz czas, tak? Zgrać nasze kalendarze, żeby się spotkać, że też trafiają do niego fajni goście, fajne, fajni rozmówcy, z którymi też możemy dzielić się i słuchać od nich też ich wiedzy, ich opinii. No właśnie, dziękujemy, bo to, to nas motywuje również.
Tak. Zdecydowanie tak, patrz wy. <laughs> Siostry. Zdecydowanie i wiecie, przyszło mi tak do głowy, życzmy sobie, życzmy sobie takiej energii, którą czujemy tu, takiej otwartości do dzielenia się swoimi doświadczeniami, jaką tutaj z wami mamy, bo dzięki temu ta siła kobieca rośnie. Myślę i nie tylko, dla naszych cudownych mężczyzn też. Ale skoro mówimy o siostrzeństwie, to zostańmy przy siostrzeństwie, czyli siostry, bądźmy razem.
Bardzo Wam dziękujemy. Do usłyszenia <laughs> i do zobaczenia.
Do zobaczenia.